Ta historia zaczęła się jak każda inna. Sprzątałem na warsztacie, jak zawsze, kiedy w moje oko wpadła pewna rzecz. Pomyślałem sobie wtedy, może warto by tego dziadka przywrócić do życia. Więc zabrałem się do roboty. Pierwszą rzecz, jaką się zająłem, było usunięcie klinu, który trzymał rączkę do stali ścisku stolarskiego. Z pomocą taty udało nam się to, choć było parę problemów. Rączka nie jest w najlepszym stanie, dlatego będziemy musieli ją później odtworzyć. Teraz jednak zajmiemy się inną rzeczą, a mianowicie stalową częścią tego ścisku stolarskiego. Więc przy pomocy tarczy ściernej, którą założyłem na szlifierkę kątową, starłem wszelkie brudy i rdze, jakie były na niej. W ten sposób pozbyłem się głównego syfu, który siedział we wszystkich elementach. Później jednak przyszedł czas na więcej detali, więc użyłem stalowej szczotki. Więc po niej miałem pewność, że większość syfu została usunięta. Musiałem także wyczyścić wszystkie części alkoholem, dlatego że w ten sposób przygotowałbym je do malowania proszkowego. Tak też zacząłem robić, no ale... no tak. Wracając. Umyłem element alkoholem, by w ten sposób przygotować go do malowania proszkowego. Korzystając z tego, że miałem założoną tarczę ścierniczą na szlifierce kątowej, wymyłem stół ze wszelkiej farby, jaka przylepiła się przez ostatnie miesiące pracy. Przygotowałem sobie całą przestrzeń do malowania proszkowego i właśnie do tego przechodzimy. I tak jak zawsze, po pomalowaniu wszystkich elementów trafiają one do piekarnika, gdzie farba zostaje wypalona, tym samym nadając im bardzo ładną strukturę i powłokę.
Niestety nie domyłem dobrze jednego elementu i tak kończy się właśnie takie niedomycie. Teraz wróćmy do naszego tematu rączki. Trzeba zająć się pracą nad nią. Dlatego wrzuciłem kawałek drewna na tokarkę i zacząłem nad nim pracę. Zależało mi na zrobieniu stożka, który lepiej trzymałby w ręce niż po prostu zwykły, okrągły kawałek drewna. Później zająłem się częścią, którą właśnie teraz widzicie na filmie. Teraz możemy przejść do następnego kroku. Przez to, że wykonaliśmy już wszystko, co chcieliśmy, z nożem możemy już przejść do papierów ściernych. Przerzuciłem się z jednego papiera na drugi i dalej kontynuowałem swoją pracę.
Później musiałem poprawić jeszcze troszkę rzeczy papierem ściernym ręcznie, lecz nie było to nic trudnego. Teraz musimy się zająć wywierceniem otworu, do którego przyjdzie później śruba. Więc po szybkich pomiarach dobrałem do tego wiertło i założyliśmy je na tokarkę, gdzie wywierciłem otwór. Teraz generalnie warto by było wytłumaczyć, czym jest samo gwintowanie dla tych, którzy tego nie rozumieją. Proces gwintowania to proces tworzenia gwintów, czyli tego spiralnego nacięcia, które idzie przez całą śrubę. Proces ten możemy robić za pomocą gwintowników, jak i nażynek. Narzynki służą, służą raczej do robienia gwintu, który jest na samym pręcie, a zaś gwintowniki służą typowo do gwintowania otworów, tak jak w naszym przypadku. Generalnie wyróżnia się trzy typy gwintowników, więc trzy oznaczenia. Pierwszy z nich jest zdzierak, który odpowiada za wytworzenie pięćdziesiąt pięć procent gwintu i oznaczony jest on jedną kreską. Drugi w kolejce jest pośredni, który wytwarza dwadzieścia pięć procent gwintu i oznaczony jest dwiema kreskami. Trzeci jest wykańczak, który kończy całą robotę i odpowiada za dwadzieścia procent wytworzenia gwintu, którego oznaczeniem jest zero kresek. Więc po szybkiej matmie możemy się dowiedzieć, że po użyciu wszystkich trzech dostajemy pełny gwint. Dobra, więc generalnie tak średnio mi wyszedł ten gwint tutaj, ale nie musimy się tym za bardzo przejmować. Teraz przejdziemy do procesu bejcowania. Po wybraniu odpowiedniego koloru bejcy biorę sobie trochę papieru, leję i wcieram. Parę razy musiałem to wetrzeć, jednak drewno trochę tego wypiło. Ale w końcu wyszło tak, jak chciałem, żeby wyszło, więc teraz chwilkę sobie poczekamy i zajmiemy się czymś innym w międzyczasie.
A tą inną rzeczą będzie wypalenie loga na naszym świeżo pomalowanym kawałku stali z ścisku stolarskiego. Za ten czas bejca zdążyła się już wysuszyć i mogę nałożyć klej, aby wkleić gwint, jak i samą śrubę do środka. Tylko popełniłem pewien błąd i zapomniałem, że muszę wkręcić jeszcze jeden element, zanim go tam włożę. I musiałem odkręcać, czyścić. Po prostu myślcie, jak robicie coś na warsztacie. Taka dobra porada. Ale w końcu, po wielu smaganiach się udało. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, byście nic nie przegapili. No i do następnego.